Witam serdecznie. Pozdrowienia dla Karola. Dzięki niemu widzę, że bardzo dużo osób zainteresowało się tymi krótkimi filmikami, które wysyłam na temat pompy zainstalowanej w Zakopanem. Pytacie się o metraż domu. Dom, jak widzicie, w tej chwili tak wygląda z zewnątrz. Powierzchnia to jest około 198 metrów. Jest podpiwniczenie, to jest ten fragment tutaj, tu na dole, tak jak widać, to jest w górach słynny otoczak. Tam nie ma mowy o żadnym ekstra dociepleniu ściany. Tutaj ta część to jest styropian siódemka i tutaj tu już jest piątka. Tak jak widać, poddasze jest całe zagospodarowane. Tam jest wełna, w tej części jest wełna szklana, tu jest wełna mineralna, prawdopodobnie 15. Też na samym końcu filmu dodam Wam jeszcze ekran ze strony Ciepło Właściwe. Tam są parametry, jakie były potrzebne Karolowi do zamontowania pompy. Co mogę powiedzieć? Widzicie, jaka jest pogoda. W tej chwili jest minus 7 stopni. Pompa chodzi. Temperatura w domu jest taka, jak należy. Tyle. Przeniesiemy się teraz może do pompy, zobaczymy, jaka jest produkcja energii, jaki jest pobór prądu, jaki jest COP. I już teleportowaliśmy się do jednostki wewnętrznej pompy ciepła. I teraz na chwilę obecną pobór energii to jest 1,6 kW. Produkcja 3,8 i COP 2,37. I teraz wyjdziemy sobie tutaj. O, jak widać, wskazanie na zewnątrz jest minus 6 stopni, 40 stopni, 41 jest w tej chwili na grzejnikach. Teraz przenosimy się do screenu ze strony ciepłowłaściwie.pl. To jest strona polecana przez Karola z klimatyzacji katowice.pl jako punkt startowy, gdzie w ogóle zacząć i jak szukać pompy właściwie dobranej do naszego domu. To jest strona, na której możemy sobie wpisać wszystkie dane, powierzchnię domu, lokalizację możemy wybrać na mapce. Wpisujemy grubość muru, ocieplenie ścian, rodzaj grzejników.
I tam możemy sobie też oczywiście tam wpisuje się, jaki rodzaj ogrzewania mamy na chwilę obecną. I tam możemy przekalkulować, co dalej, jakie możemy zrobić kroki, żeby ten dom był bardziej efektywny, jaki rodzaj ogrzewania jest odpowiedni dla naszego domu. I tutaj właśnie jest między innymi kalkulacja dla mojego domu przeprowadzona i widzicie, po prawej stronie u góry jest 10,2 kW. A dlaczego tyle? I dlaczego ja mam 9 kW? Otóż dlatego, że pompa T-Cap 9 kW ma dodatkowo grzałkę zamontowaną 3 kW, która w razie gdyby było za zimno, włączy się, jeżeli komputer uzna, że jest to potrzebne. Po lewej stronie widzicie mniej więcej ten obrys domu, jak to wygląda, gdzie jest ogrzewane, grubość ścian, poddasze. I przechodzimy dalej. Jeszcze tutaj taka ciekawostka, kiedy przeprowadzałem kalkulację na stronie ciepłowłaściwie.pl, musiałem podać, jaki rodzaj ogrzewania mam w tej chwili zainstalowany. I to był kocioł olejowy o mocy 20 kW. Jak widać po lewej stronie u góry, to jest 2000 litrów oleju opałowego na sezon. Mówimy sezon, to mówimy tak od października do kwietnia. I 2 kubiki drewna. Koszt tutaj podany jest 7300 zł. Realnie to było około 8 do 9 tysięcy złotych, bo jeszcze trzeba liczyć wahania na cenie ropy tuż przed sezonem. <clears throat> Oczywiście do tego drewno, to się wiąże z noszeniem, rąbaniem, składowaniem, czyszczenie komina i tak dalej. No i oczywiście produkcja CO2 to jest tak naprawdę olbrzymia przy tym, co widać. No i to chyba byłoby wszystko. Pozdrawiam serdecznie, proszę o subskrypcję. Dziękuję serdecznie Karolowi i do usłyszenia w następnym odcinku.